Cześć, nazywam się Marta Baca i jestem fizjoterapeutką z długim doświadczeniem i holistycznym podejściem. Łączę wiedzę medyczną z psychologią. Od wielu lat pomagam w rehabilitacji dzieci z wyzwaniami rozwojowymi, od niemowlęctwa do około dziesiątego roku życia. Pracuję również z mamami, które bardzo boją się o zdrowie swojego dziecka. Nie wiedzą, jak prawidłowo wspierać jego rozwój. Wyobraź sobie, że patrzysz na swoje dziecko, tu powiedz jego, jej imię i nie oceniasz go. W pełni akceptujesz ją, jego, takim jaki jest, takim, jaki je urodziłaś. Akceptujesz to, jak rozwija się ruchowo, kiedy osiąga kolejne kamienie milowe. Z jednej strony akceptujesz, ale gdy dziecko wymaga pomocy terapeutycznej, to w zgodzie ze sobą pomagasz mu. Jednak to w tej chwili jest tylko Twoje wyobrażenie, ponieważ największym problemem, który jest bardzo głęboko ukryty, to jest lęk o jego, o jej zdrowie. Blokuje Cię ten lęk przed tym, aby być w pełni szczęśliwą. Bardzo dobrze Cię rozumiem, bo też przez to przechodziłam. Było to dla mnie trudne do wypowiedzenia, ale w sercu czułam oprócz ogromu miłości wielki strach i niepewność, czy moje dziecko jest takie, jakie chcę, żeby było. Podobnie jak Ty obwiniałam siebie. Byłam bardzo krytyczna wobec siebie, co przekładało się na relacje z moimi dziećmi i utrudniało prawidłowy rozwój mojego synka. To, z czym obecnie się zmagasz, to dwoistość odczuć i uczuć, bo z jednej strony kochasz jak matka najbardziej na świecie swoje dziecko. Z drugiej strony lęk o jego, o jej zdrowie, o to, czy dobrze się rozwija, czy jest wystarczająco dobra, czy nie odstaje od rówieśników przez to, że na przykład później siada czy czworakuje. Ten lęk jest ogromny. A może twoje dziecko ma wzmożone napięcie mięśniowe, może obniżone, a ty nie wiesz, jak mu pomóc. Nie lubi być dotykane, może płacze często i nie może spokojnie zasnąć. To tylko parę przykładów, z jakimi problemami możesz się teraz zmagać. Ten lęk o zdrowie twojego dziecka jest ogromny. Zamartwiasz się, czy sobie poradzi, czy będzie dobrze siedzieć, chodzić, czy mówić. Te wszystkie obawy są obezwładniające i odbierają ci radość życia. Do tego dochodzi złość. Złość na siebie, na sytuację, w jakiej się znalazłaś, na to, że nie takie były twoje wyobrażenia. Złościsz się na to, że jesteś zmęczona, że twoje życie się zmieniło. Obwiniasz siebie za to, że nie jesteś wystarczająco dobra, jak to mówią wszystkie poradniki.
Zazdrościsz innym mamom, że sobie lepiej radzą, że mają większą pomoc od męża czy partnera. Zastanawiasz się, dlaczego one się częściej uśmiechają niż ty, będąc ze swoimi dziećmi. Jesteś zła na to, że inne mamy nie muszą jeździć do tylu specjalistów, do których ty jeździsz, tylko mają czas na cieszenie się dniem codziennym ze swoimi dziećmi. Wreszcie zmęczenie, które każdego dnia potęguje się, pogarsza twoje zdrowie. Czujesz, że już od dłuższego czasu ten stan jest nie do zniesienia. Jeśli podobnie jak inne mamy, obawiasz się o zdrowie swojego dziecka i lęk ten towarzyszy ci przez większość czasu, to zapraszam cię bardzo serdecznie na rozmowę ze mną, w której powiem ci i z której dowiesz się, czy mogę ci pomóc. Powiem ci teraz, w jaki sposób możesz razem ze mną zmienić odczucia do sytu- co do sytuacji, w której jesteś. Opowiem ci o trzech rzeczach, na których należy się teraz, tu i teraz skupić. Pierwszą z tych rzeczy jest wnikliwa analiza Twoich odczuć i przekonań. Musimy dowiedzieć się, jakie problemy ruchowe Twojego dziecka najbardziej Cię martwią. Co kryje się za tym, z czym Ty się obecnie zmagasz. Poznasz swoje źródła lęku oraz nazwiemy, razem nazwiemy uczucia, które Ci towarzyszą. Kolejnym krokiem, drugim krokiem będzie odkrycie ról, jakie Twoje dziecko i Twoi najbliżsi odgrywacie i jaki ma to ogromny wpływ na Wasze relacje. Co za tym idzie, jaki ma to wpływ na poczucie bezpieczeństwa Twojego dziecka i jaki daje mu fundament do rozwoju nie tylko emocjonalnego, ale również ruchowego. Trzecim elementem będzie analiza faktycznego rozwoju ruchowego Twojego dziecka. Nadam kierunek wspierania jego rozwoju. Dzięki temu staniesz się spokojniejsza, bo będziesz wiedziała już, co robić, jak ćwiczyć, jeśli będzie trzeba, a najważniejsze, jak wspierać swoje dziecko, by być dla niego drogowskazem, a nie przeszkodą. Podam Ci przykład. Mama sześciomiesięcznej Marysi obawia się o zdrowie swojej córeczki i zadaje sobie pytanie, dlaczego Marysia nie obraca się jeszcze, dlaczego pręży się i często płacze. Po pracy ze mną już wie, że podstawową reakcją jej jako mamy na to, jak rozwija się jej córka, jest panika i obwinianie siebie. Zna również przyczyny zachowania Marysi i wie, jak jej pomóc. Wie, jak pomóc swojej córeczce. Drugi przykład. Mama dwuletniego Krzysia cały czas porównuje swojego syna do innych dzieci. Na dodatek koleżanki doradzają jej, jak ma zajmować się synkiem. Wytykają jej błędy i szepczą za jej uszami, co ona bardzo dobrze słyszy.
Jest jej przykro. Jest jej przykro, że jej syn nie jest taki, jak chciała, nie, nie jest taki jak inne dzieci, że swoim zachowaniem przykuwa uwagę innych, bo często bez celu biega, potyka się czy ślini. Po pracy ze mną już wie, dlaczego tak bardzo jest jej smutno, gdy słyszy opinie innych ludzi. Wie już, dlaczego obwinia siebie oraz wie, co może zrobić dla siebie i swojego synka, żeby jako mama czuła się dobrze, wspomagając rozwój ruchowy swojego dziecka. Jeśli podobnie jak mama Marysi i Krzysia obawiasz się o zdrowie swojego dziecka, boisz się, czy sobie poradzi, to po pracy ze mną będziesz spokojniejsza. Będziesz znała odpowiedzi na nurtujące cię pytania dotyczące rozwoju ruchowego twojego dziecka. Skoro będziesz spokojniejsza i przestaniesz się panicznie bać, będziesz miała czas na spędzanie czasu ze swoim dzieckiem tu i teraz, a nie w przeszłości czy w przyszłości, zastanawiając się, jak to będzie. Skoro będziesz mieć czas, to zrobi się też przestrzeń na to, o czym marzysz, czego pragniesz w życiu. Dzięki wskazówkom będzie Ci łatwiej, staniesz się spokojniejsza, pewna siebie i swoich decyzji. Dzięki temu Twoje dziecko będzie mogło rozwijać się na danym poziomie tak, jak tego potrzebuje, zgodnie ze swoim rytmem. Kliknij w link poniżej i umów się na czterdziestominutową rozmowę ze mną. Powiem Ci, kiedy wspólnie podejmiemy kroki do transformacji w Twoim życiu.